Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Toy Mini Brands od Zuru, ale to nie wszystko, bo do tego mamy jeszcze sklep właśnie na te zabawki. Kochani, ale jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i nie oglądaliście naszych wcześniejszych otwieranek, oczywiście z kulami Mini Brands, to już Wam śpieszę z informacją, czym to jest. A mianowicie Mini Brands są to produkty, które możecie kupić w sklepie, ale w pomniejszonej wersji. W tym odcinku mamy serię z zabawkami Toy Mini Brands, a w poprzednich odcinkach otwieraliśmy kule jedzeniowe z fast foodów, akcesoria modowe, obrzydliwe rzeczy, zabawki Disneya oraz akcesoria Disneya. A dzisiaj będziemy otwierać te oto piękne zabaweczki. Te oto, ponieważ właśnie na naszym drugim produkcie, który również będziemy otwierać i składać, są zaprezentowane te oto zabawki. Czyli przykładowo tu mamy koszyk i są to wszystkie gry, planszówki, zabawki, lalki, które możecie dostać w sklepie, ale właśnie w pomniejszonej wersji i one też tutaj są zapakowane w kartonik. A świetnym przykładem jest planszówka Monopoly, którą mamy jako produkt poglądowy. Kochani, plan na dzisiejszy odcinek to zbudować sklep, a następnie uzupełnić go akcesoriami. Z technicznych spraw, ponieważ to jest również bardzo ważne, to mianowicie sklep zakupiłam w T K Maxie w cenie, uwaga, sześćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A kule zakupiłam przez internet w cenie trzydzieści dziewięć złotych. Kochani, nie ma co zwlekać, zabieramy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na to. Kochani, do rozpakowania oraz do złożenia mamy ogromny sklep Toy Mini Brands, a do sklepu oczywiście mamy cztery kule Toy Mini Brands, którymi wyposażymy nasz sklep. A poza tym w samym sklepie mamy aż pięć ekskluzywnych mini brandsów. Więc kochani, nie zwlekajmy, zabieramy się za otwieranie. Kule na bok, jeju, sklep to jest przeogromny karton. Oczywiście mamy tutaj zwizualizowany cały przepiękny, duży sklep już w pełnym wyposażeniu. Tutaj oczywiście znajduje się jedno z ekskluzywnych mini brandsów, czyli mini Monopoly. Co również, słuchajcie, tu jest gra Pacjent, w którą też kiedyś grałam. Tutaj są My Little Pony. <gasps> To jest niesamowite, że tutaj można nawet trafić case'a na mini brandsy. I to jest Foodie Mini Brands, a my otwieraliśmy właśnie Foodie Mini Brandsy. Możecie je zobaczyć w poprzednich odcinkach. Dobra, kochani, nie zwlekajmy, otwierajmy. A na tyle oczywiście znajduje się właśnie nasz sklep pusty i on i tak wygląda mega. Tutaj są elementy, które znajdują się w opakowaniach. I spójrzcie, jakie koszyki, jak nowocześnie. Nawet maszyna do zabawek. Taka, wiecie, z tą łapką, ręką. I oczywiście tutaj jest pięć mini brandsów zagadkowych. Otwieramy. Ile tu jest saszetek, ja się kręcę, Ale super! O, ja cię kręcę! Spójrzcie, ile naklejek! Naprawdę będzie mega kolorowy ten sklep. Tutaj mamy naszą instrukcję, jak w Lego. I oczywiście mega dużo saszetek. Jeszcze w życiu nie otwierałam tylu saszetek naraz. Ja cię kręcę, ale super! Jakie duże te saszetki! Mega! I tutaj jest albumik. I możemy odhaczać nasze łupy. Ja cię kręcę. Ale super rzeczy! No powiem wam, że mini brandsy otwieraliśmy już z różnych serii, ale sklepu jeszcze nie było. Okej, kochani, w takim razie musimy sobie troszeczkę uporządkować te wszystkie saszetki, więc widzimy się za chwilę.
A few minutes later.
Okej, pokrótce zobaczymy, jak prezentuje się nasza instrukcja. Ogólnie to jest naprawdę dużo, wygląda po prostu jak czasopismo, jak gazeta. I spójrzcie. Wow, ile tu jest rzeczy do składania! Ja myślałam, że te rzeczy już będą w zasadzie złożone, a my tylko będziemy sobie je rozpakować. Na przykładowo półka, kurczę bele. Trzeba będzie ją składać i to tak porządnie. Wow, wow, ile tutaj rzeczy jest do złożenia. Nawet koszyk trzeba złożyć. I ten koszyk, i maszynę. I ja cię, naprawdę bardzo dużo tutaj mamy rzeczy do złożenia. A więc tak, słuchajcie, co mnie zdziwiło, że tutaj nie ma żadnych saszetek ponumerowanych, czyli po prostu co otworzymy, to będziemy musieli szukać na instrukcji, jak to złożyć. Dobra, zaczynamy. Zaczniemy od największej saszetki. I to jest właśnie ta oto różowa. Mam nadzieję, że będzie to podłoga i będziemy mogli zrobić podstawę naszego sklepu. Okej. Tutaj mamy Easy Open. Jeszcze sprawdźmy dokładnie. Nie, nie ma żadnego numeru. Ale jakie piękne opakowanie. Toy Mini Brands, to są lalki. Tu mamy Rainbow Corn i elementy wyposażenia sklepu. Dobra, kostka Rubika. Wow, mega. Uwaga. O, tak, tutaj mamy właśnie podłogę. Okej, wszystko, wszystko, dobra. W takim razie nasza wielka torebka leci na bok. I spójrzcie, tak oto prezentuje się podłoga i nasza instrukcja. Więc kochani, składamy. I tak oto prezentuje się nasza podłoga. Ja wam jeszcze ją troszeczkę pokażę bardziej, a mianowicie, o tutaj mam jeszcze takie niebieskie elementy. Okej, kochani, ale co nam tylko z podłogi. Zabieramy się za kolejną paczuchę. I kolejna z takich większych to jest właśnie ta oto fioletowa. Mam nadzieję, że to będą po prostu jakieś kolejne półki, ścianki. No, zobaczymy. Otwieramy. Okej, to było bardzo cienkie easy open, że wręcz się nie otworzyło. Okej, i co my tutaj mamy? Uuu, jest to wejście! O jacie, jest to ta gwiazda, spójrzcie. Ta oto. Dobra, kochani, składamy. I tak oto prezentuje się nasza gwiazda. Do tego mamy jeszcze jeden element dodatkowy. Ale spójrzcie. Wygląda to tak, że tą gwiazdę złożymy do tego momentu. Później dostaliśmy ten element z tego zestawu, czyli tak jakby jeszcze jedno będzie wejście. Aha, bo mamy dwie gwiazdy. Mamy jeszcze z tyłu. No dobra, ale dziwnie, że dostaliśmy całe wejście te i pół tego. No tak trochę dziwnie. Ale w każdym razie wykorzystamy do wejścia naklejkę. I to jest naklejeczka numer siedem.
Pięknie. Okej, teraz montujemy naszą gwiazdę. Okej, i kolejna większa saszetka. Hmm. No, dobra, weźmy tą niebieską. Uuu, chyba mamy kolejną gwiazdę. Tak, tak. Dobra, składamy ją. Okej, a więc mamy złożone tu naszą gwiazdę. Do tego mamy jeszcze półeczkę. Myślałam, że to się tu będzie przyczepiało, ale tu jest ewidentnie naklejka. Więc bierzemy nasz zestaw naklejek. Okej, i tutaj naklejamy naszą chmurkę. Dobra, pięknie. Mm, gdzie jest ta chmurka? Okej, a ta chmurka to jest półeczka. To będzie tak. Okej, montujemy kolejną ściankę. Okej, i pięknie. O, już wiem, już wiem, już wiem, patrzcie. Ta ścianka, z którą nie wiedziałam, co mam zrobić, jest o tutaj, na drugą stronę naszego sklepu leci. Patrzcie, ten element jest o tym o elementem. No i pięknie. Kolejna saszetka. Ale zanim otworzymy kolejną saszetkę, to upewnij się, że dałeś łapkę oraz suba. Jak tak, to dzięki, nie przeszkadzam. Okej, i teraz wybieramy saszetkę o tą. I mamy... Uuu, czy to będzie kasa albo te półki? O tak! Te kioski! O, to nie są kioski, tylko to wiecie, wrzucacie monetę, przekręcacie i wylatuje kulka z niespodzianką. Tak, to są właśnie te maszyny. Składamy. Spójrzcie, jak to przepięknie wygląda! Ja cię kręcę, nasze maszyny z kulami i tu jest Toy Mini Brands do wylosowania. Tutaj słuchajcie, monetę wkładacie, przekręcacie i wypada wam Toy Mini Brands kula. Zarąbiste. Przyczepiamy. Dobra, wskoczyło. Mamy to. Naprawdę nasz sklep nabiera kolorów. Okej, i kolejna taka większa saszetka to będzie o ta. Dobra, otwieramy. I co my w niej mamy? O, jakieś kolejne półki. I to jest chyba to, co obok ta maszyna stoi. Oj tak, to będzie maszyna z tą łapką na zabawki. Ale super! Składamy. I spójrzcie, jakie mamy przepiękny automat. On ma dosłownie szyby z każdej strony z zabawkami. Mega świetnie dorobione. I to jest dosłownie ten sam obraz, ale z trzech różnych perspektyw. Mega świetne. Montujemy. I kolejna saszetka. Co my tu mamy? Co to jest? To chyba są półki albo... Nie no, to chyba półka jest. Składamy. I spójrzcie, mamy przepiękne półeczki, lodóweczki. Będą one na wejściu, o w tych oto dwóch miejscach, więc montujemy. Ale co jeszcze? Spójrzcie, one się otwierają. Ja cię kręcę! Tu będą normalnie postawione rzeczy, które będzie można wyciągać z tej lady. Ja cię kręcę. Montujemy. Okej, i co my tutaj mamy? Czyżby to była półka? Tak, to są półki. Składamy.
I spójrzcie, tak oto prezentują się nasze przepiękne półeczki. Teraz je montujemy. One będą tutaj, dokładnie jak te miejsca. Naprawdę podoba mi się, że te rzeczy rzeczywiście tak mocno stoją na tym stędziku, że to nie jest tak, że to po prostu jest postawione, tylko że one się trzymają rzeczywiście w podłodze. Super. Okej, kolejna saszetka, ale tym samym trochę te półki nam zaburzyły nasz kadr, no bo wiecie, ja tutaj sobie składałam, a teraz mamy półki. Dobra, to może tak przesunę. O, i będzie git. Dobra, kolejna saszetka będzie zielona. Okej, otwieramy. Co my tu mamy? O, jakieś piękne, kolejne kolorowe rzeczy. Okej, to będą kolejne półki i podejrzewam, że to będzie właśnie ten element tego pianina. Składamy. Okej, i tak naprawdę z tego miejsca to są złożone tylko klawisze, ponieważ one wchodzą tutaj. Okej, następnie mamy bębny i one właśnie tutaj będą. Powiem wam, że w tej saszetce jest bardzo dużo takich elementów dodatków. Okej, następnie przejdziemy na drugą stronę. Następnie mamy kolejne bębny i one będą... i one będą tutaj. Następnie mamy barierki na wejścia, które zliczają klientów oraz sprawdzają, czy nikt nic nie wyniósł. Dodatkowo kolejne barierki i to będą barierki na wózek. Oraz barierki na wejście. O, i tutaj musimy nakleić naklejki. I tu będziemy brać te strzałeczki. Dobra, i to samo robimy z drugą. I mamy. I przyczepiamy. Okej, mamy jeszcze ten element. Okej, i on będzie chyba o tutaj. O, o tak. Mega. Patrzcie, jaki ten sklep robi już się przepiękny. Ja cię kręcę. Otwieramy ostatnią saszetkę z tych większych. Wow, i ona jest naprawdę taka, taka duża. Wow, ile półek! Dosłownie to są regały i one będą stały o tak tutaj. Ja cię kręcę, jak one są ładnie zapakowane. Wow, jeju. Tu dopiero będzie tyle składania. Dobra, w takim razie robimy miejsce. Składamy. I mamy cztery piękne mini półeczki. Okej, i będziemy je ustawiać w formie takiego regału. I jedna leci tu, a kolejne dwie będą tutaj. Okej, kochani, tutaj niestety nie będziemy mieli półek w zestawie, ponieważ są one do wylosowania w kulach, więc no po prostu ich nie ma, ale to jest słabe, ponieważ mamy element do nich, a mianowicie te banery, które są do zamontowania właśnie tutaj w tych półkach i tutaj powinna pójść druga. No więc słabiutko, że tego nie ma i trzeba to wylosować. Mogli wybrać inny element, który jest po prostu wolno stojący, a nie element, który jest do kompletu, do zestawu. Dobra, kochani, spójrzcie, zostało nam jeszcze dużo saszetek, ale to są takie malutkie saszetki, więc zakładam, że w nich są mini brandsy. I jeszcze liczę na koszyk, bo koszyki muszą być w zestawie. Dobra, otwieramy. Okej, mamy zieloną, czyli bierzemy największą. Jest, mamy koszyk! Ale super! Dobra, składamy. I spójrzcie, jaki słodziaśny mini koszyk! I go ustawiamy.
Hmm, gdzie go ustawiamy? Okej, no w zasadzie on sobie stoi tak z boczku o tutaj, więc no też go tu postawimy. Okej, kochani, zostało nam pięć saszetek i w teorii to powinno być pięć mini brandsów, ale brakuje nam jeszcze jednego koszyka, a pamiętacie, na początku pokazałam wam, że Monopoly jest wciśnięte w bok kartonu i to jest niestety jeden z naszych pięciu, więc będziemy mieli cztery saszetki do trafienia, a ta saszetka podejrzewam, że jest właśnie z koszykiem, ponieważ jest taka największa z tych, co nam zostały. Dobra, otwieramy i sprawdzamy, czy tak rzeczywiście będzie. Uuu, tak, mamy koszyk wreszcie. O, ja cię kręcę, jak on słodko wygląda. I spójrzcie, jaki przepiękny mini koszyk. Ja cię kręcę. Jeju, te rzeczy są naprawdę tak piękne. Spójrzcie, tu normalnie się otwiera to. I nawet koła się kręcą. Ja cię kręcę. Mega super. W takim razie nasz koszyk ląduje na swoją stację. A teraz czas na saszetki. Dobra, saszetka niebieska, ona jest najmniejsza. Uwaga, co my tu mamy? Wow, to jest coś naprawdę lekkiego. <gasps> To jest Tamagotchi! Ja cię kręcę! A teraz powiedzcie, czy ktoś z was kiedykolwiek bawił się Tamagotchi? Bo ja się bawiłam. Tutaj macie dosłownie zwierzaczka, którym się opiekujecie dwadzieścia cztery godziny na dobę. On pipczy, kiedy chce się bawić, kiedy jest głodny, kiedy chce spać. Mega, dosłownie to jest takie interaktywne dziecko. Niesamowite. Zabawka z mojego dzieciństwa. Dobra, ląduje ona w takim razie na regał. Kolejna saszetka. Jedna z mniejszych. Co? Jest to Popit! Mini Popit! Mini Popit tak naprawdę to jest dla nas, ale dla klienta tego sklepu to jest giga Popit. No bo porównajcie coś, co nosi w kieszeni, w torebce versus to, to jest chyba wielkości tego klienta, który tu wejdzie. Patrzcie, no cały koszyk zajmuje. Okej. I ostatnie dwie saszetki. I mamy... <gasps> Jest to kula mini fashion! Ja cię kręcę! My otwieraliśmy właśnie tę kulę. Koniecznie piszcie w komentarzu, jeżeli oglądaliście odcinek, w którym otwieramy mini fashion. Zobaczę, ile was jest. Ja cię kręcę dosłownie jeden do jednego, jak kula mini fashion. Taka w oryginalnym size. Ostatnia saszetka. Okej, i to jest kula taka, którą się ściska. O, tutaj mamy to. I dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z was bawił się tą kulą, bo jestem mega ciekawa. A tak by the way, sprawdziłam sobie jeszcze albumik i tutaj mamy tę naszą kulę. Jest przy niej koszyk. I to oznacza, że jest to wyposażenie właśnie sklepu. Dobra. Wow, i spójrzcie, trafił nam się złoty, rzadki Tamagotchi. Odhaczamy. Kochani, ale nim przejdziemy do otwierania kul, to jeszcze chciałabym wam napomknąć, że naprawdę beznadzieje jest to, że brakuje tych regałów tutaj, tutaj takich fajnych regałów z misiakami, ponieważ dostaliśmy naklejki do nich. Spójrzcie, tutaj misiaki, tutaj takie cenówki, logo Mini Brands, różowe cenówki, więc no po co, skoro tego nie ma w tym wyposażeniu sklepu, a jeżeli trafimy w kuli nawet te szafeczki, to one i tak będą miały te naklejki w zestawie, więc no bez sensu, one tylko i wyłącznie mylą. No i ja się nastawiałam, że po prostu one będą i je wykorzystam. A tu się okazuje, że nie ma, więc szkoda. Okej, tak jak widzicie, do naszego sklepu przybyły już cztery kule, więc zabierzmy się za ich otwieranie.
Spójrzcie, kule są takich oto niewielkich rozmiarów. Są mega piękne, różowo-niebieskie. Oczywiście tu mamy wielką zawieszkę Toy Mini Brands, logo. No i kochani, otwieramy. I tradycyjnie easy open. Uuu, ładnie. Jej, jak ja się cieszę, że w tych kulach mamy klasyczne, te oldschoolowe otwarcie i rozłożenie tej kuli na ćwiartki. Bo tak jak wiecie, w nowych mini brandsach już tego nie będzie. Mamy klasyczne kule, które się otwierają na dwie części, a w środku są po prostu papierowe saszetki. A tutaj mamy te pięć części. Mega. Jej, jak ja uwielbiam to otwarcie. Dobra, ściągamy koreczek i uwaga, patrzcie, tutaj mamy te oto piękne części i zaczynamy. Wow! Szczerze, nie znam tych zabawek. To jest chyba gra jakaś. Jak to pachnie? Wydaje mi się tak, że to jest jakaś gra. Tak, planszówka. Dajcie znać, czy ktoś grał w tą planszówkę, albo czy ktoś z was ją zna. <gasps> Okej, te balony już są nam doskonale znane, a w zasadzie znane są osobom, które oglądały Mega Gross Minis. Tam właśnie te balony były przedstawione w taki sposób obrzydliwy. Ale nie będę wam spoilerowała, jak ktoś nie oglądał tego odcinka, to niech koniecznie nadrabia zaległości. Okej, i właśnie takie kule zuru, które się rozkładają, to mają tak, trzy mniejsze części i dwie duże. I te dwie duże zawsze zostawiam na koniec. <gasps> Ja cię kręcę i mamy niebieskiego misiaka. Ale super. Jak pamiętam, to one zawsze pięknie pachniały, ale nigdy jakoś nie byłam wielką fanką Care Bearsów. One po prostu były popularne, kiedy ja jeszcze byłam za mała, żeby się nimi interesować. Okej, a teraz mamy dwie duże części. O, spójrzcie, te trzy małe są białe, a te dwie duże różowe. Dobra, otwieramy. One zawsze mają takie elementy premium, dodatki. Wow, ale super. Mamy albumik oraz Dorę. I to jest plecak. Wow, serio, to jest taki plecak, który może człowiek nałożyć na plecy. W wersji mini. Mega. Mamy półkę! O tak, słuchajcie, uzupełnimy nasz regał. Przynajmniej chociaż z tej strony będzie wyglądało ładnie. No i spójrzcie, widzicie? Widzicie? Mamy naklejki. To jest to, o czym mówiłam. Bez sensu nam dali te naklejki w tym zestawie, no bo my i tak nie dostaliśmy tego regału i tak te naklejki poszłyby do śmieci, no i w zasadzie pójdą, no bo ja ten regał trafiłam dopiero w dokupionej oddzielnie kuli. No i i tak mam te naklejki, więc no naprawdę bez sens zrobili z tamtymi naklejkami. Okej, składamy. I spójrzcie, tak oto prezentuje się nasza półka. Wreszcie będziemy mieć długi regał. Ale to nie jest zwykła półka jak te, tylko ta ma wysuwane półeczki. Można je schować wszystkie albo powysuwać. Mega i je przedłużyć. Cudo. Montujemy. Okej, wiecie co, tak szukam w tym albumiku, który dostaliśmy do sklepu, żeby odhaczyć Dorę, ale niestety nie mam. I porównałam sobie albumik, który był w kuli i słuchajcie, to są dwa różne albumy. Zobaczcie. Totalnie się różnią, a tym samym różnią się gadżetami, które można trafić. Niestety tak, to jest aż taka różnica. Ale muszę wam podkreślić, że tu i tu jest seria druga. Seria druga, seria druga. I zobaczcie, to jest na Niemcy, na Europę, a to jest na Stany. Więc no, Dziwne, dziwne, po prostu różni się naprawdę wyposażeniem w ogóle ta kula. Więc świadczy to o tym, że część produktów jest znana w Europie, a część nie. I w zależności od geografii są inne produkty dostępne w mini brandsach. Dobra, lecimy dalej. Kula numer dwa. Dobra, i otwieramy. I tradycyjnie najpierw białe kapsuły. <gasps> Ja cię kręcę, mamy kolejną kulę, ale tych kul nie otwieraliśmy. Okej, bo to jest Unicorn Squad Newborn. I te kule są właśnie z tej starszej wersji, czyli rozkładają się na pięć części i nawet ten pstryczek jest. I właśnie to jest to porównanie mini fashion. Widzicie, to już są zwykłe takie kule, które się po prostu na dwie części rozkładają. I kolejna część. O nie, mamy powtórkę tej gry oto zielonej. No dobra, to będziemy mieli dla dwóch klientów. Kurde bele. O, ale super, mamy Rainbow Cornsa! Ale super! Okej, i zostały nam dwie największe części. <gasps> Mamy koszyk i to jest chyba nowy, różowy koszyk. Kochani, składamy. I spójrzcie, tak oto prezentuje się nasz koszyk numer dwa. Ja cię kręcę, mamy różowy oraz niebieski, ale super! I spójrzcie, ale one pięknie się maczują. Uuu. Mamy w naszej stacji dwa koszyki dla dwóch klientów. Mamy nawet dwie gry dla dwóch klientów, więc słuchajcie, mamy pełne wyposażenie sklepu. Dobra, a teraz otwieramy kolejną już ostatnią część. I tutaj mamy, okej, jakieś to są rybki. Jest to Baby Shark. I jest to po prostu taki, taka zabawka, która pływa po wodzie. Bardziej to jest taka zabawka dla dzieci do wanny. Kula numer trzy. Okej, i otwieramy. Wow, jest to mikrofon! Okej, taki oto mikrofonik. Myślę, że mikrofon po prostu poleci do koszyka. O, mamy powtóreczkę, są to balony, ale troszeczkę inny kolor. Tutaj mamy takie tęczowe, a tutaj mamy trzy kolory. Pomarańczowy, zielony, niebieski. Dobra, i myślę, że one też będą lepiej wyglądały w koszyku. Wow, o, to też jest zuru P C Life i to jest lama. I ona chyba gra albo śpiewa. Mega. Okej, i zostały ostatnie dwie duże kapsuły. Wow, mamy kolejną półkę! Tak, właśnie tego nam brakowało, ale super! Kochani, składamy. I spójrzcie, mamy kolejną półkę i ta też się wysuwa, mega. Dobra, aplikujemy ją. Okej, kochani, otwieramy ostatnią kapsułkę. Coś dużego. O kurczę, coś dla chłopców. Dobra, bo w sumie w naszym sklepie mało mamy asortymentu dla chłopców, więc będzie pierwszy taki oto dinozaur. Robo Alive. Czy w ogóle widzieliście na polskim rynku taką zabawkę? Jest to bodajże z tej samej serii, tutaj w wersji dziewczęcej jest P C Life, a tutaj Robo Alive. No. Natomiast ja nie widziałam tej oto serii zabawek w Polsce. Jedynie P C Life. Tym samym przechodzimy do rozpakowania ostatniej, czwartej kuli.
Okej, i pierwsza kapsuła i mamy coś nowego. Wow, jest to deskorolka! Zapewne znacie te deskorolki i to są takie na palce, że dłońmi robicie różne triki, możecie budować skatepark, no i mega. W ogóle jeszcze później wyszły też rolki i tak palcami, rolkami można było jeździć. Mega. Wow, a to co to jest? Kredki, mazaki. Wow. Czy to są pachnące mazaki? Tutaj jest, żeby odkręcić. Nie wiem. W Polsce nie mamy tych mazaczków. Okej, mamy jeszcze trzecią białą kapsułę. Okej. Okay. <gasps> Jest to wojowniczy żółw ninja Leonardo z niebieską maską. Nieźle. Oglądałam Wojownicze Żółwie Ninja. Bardzo je lubiłam. A zresztą otwieraliśmy Wojownicze Żółwie Ninja figurki Jade'a. Jeżeli nie widzieliście odcinka, to koniecznie nadróbcie zaległości. Okej, i przechodzimy do ostatnich dwóch kapsułek premium. Wow, mamy ponownie Robolife Dino Wars, natomiast jest z metalicznym opakowaniem, czyli może to jest jakiś premium. Mega. <gasps> Coś dla dziewczyn! Okej, jest to głowa do czesania, ale super. Mega z Nickelodeon, zarąbiście. Kochani, i oczywiście musimy uwolnić naszą grę Monopoly. I do tego wykorzystamy naszą łapkę. I spójrzcie, tak oto prezentuje się nasze Monopoly. Mega. Oczywiście w środku... W środku nic nie ma. Jest karton. Kochani, tak oto prezentuje się nasz cały sklep w pełnym wyposażeniu. Ja jestem zachwycona tym odcinkiem, tymi otwierankami, tymi produktami. Naprawdę mega mi się podoba. Kochani, więc chodźmy na górę i podsumujmy sobie nasze dzisiejsze otwieranki. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy, a może tak naprawdę nasz ogromny sklepowy łup. Naprawdę podoba mi się sklep Toy Mini Brands. Mamy naprawdę tutaj wszystko. Są automaty na zabawki, szafki, regały, cenówki, więc naprawdę jest to wszystko dopieszczone na ostatni guzik. Do tego mamy ruchome półeczki, otwierane szafeczki, no po prostu mega. I jeszcze te koszyki, ten koszyk oraz klasyczny koszyk. To jest coś niesamowitego. Do tego te zabawki, które są zrobione z największą dbałością o najmniejszy szczegół. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym sklepie, ponieważ dla mnie jest to naprawdę dorobiony produkt i zajawka dla osób w każdym wieku. Po prostu mega kreatywna zabawka. Od sklepu aż po mini zabawki. Ze wszystkich gadżetów, zabawek, jakie mamy, to najbardziej podobają mi się planszówki w mini wersji oraz kule od Zuru w mini wersji. Mega cute. Koniecznie napiszcie, jaki gadżet najbardziej wam się podoba oraz co sądzicie o tym sklepie, bo dla mnie bomba. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają bardzo ciekawe rzeczy. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, co tam u mnie na co dzień, to również koniecznie mnie zaobserwujcie. I nie zapomnijcie o poniedziałkowym quizie. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!